Maryja i Andrzej żyli spokojnie, nie przeszkadzali nikomu i nie prosili nikogo o pomoc. Wszystko było wspaniale i nie mieli już o czym marzyć, chyba że planowali mieć dzieci w przyszłości. Ale nie może być tak, że wszystko jest idealnie. Zaczęła ich nachodzić teściowa i prosić o pomoc. Młodzi ludzie nie oburzali się, w końcu to była ich rodzina. Cóż, musieli trochę się postarać. Pokornie biegli jej na pomoc, rozumiejąc, że to konieczne. Wszystko zaczęło się od tego, że zachorowała babcia Andrzeja. Miała ponad osiemdziesiąt lat i zawsze słabe zdrowie. Ale tym razem było poważnie. Najpierw grypa, a potem pojawiły się komplikacje i trafili ją do szpitala. Teściowa prosiła syna i synową, żeby odwiedzali babcię. Sama nie miała czasu ani sił na wszystko. Anastazja Maksymowna wiedziała, że tak będzie. Rok temu zabrała matkę do siebie, mówiąc, że tak będzie łatwiej się nią opiekować. Wynajęła jej mieszkanie i pilnowała matki. Chociaż ta miała słabe zdrowie, to sama sobie radziła. Pomagała też córce w domu. Było to wygodne dla Anastazji, nie miała większych trosk i żyła z emerytury matki i swojej pensji. Jej samej nie było nudno. Prawda, babcia skarżyła się wnukowi, że nie układa jej się z jego matką. Żałowała, że ta ją do siebie zabrała, ale rozumiała, że inaczej nie dałoby rady. Córka była niezadowolona w każdym przypadku. Albo musiała biegać do matki, żeby jej pomagać, albo tu się złościć, że ta ciągle coś wyprawia. Tak, to pewnie nawet lepiej, mniej się męczy i spokojniej, bo widzi, co dzieje się z matką. Wszystko byłoby w porządku, ale kiedy babcia całkiem się pogorszyła, Anastazja Maksymowna zrozumiała, że sama sobie nie poradzi. Zaczęły się problemy, a jej własne zdrowie też nagle się pogorszyło. Prawdopodobnie z nerwów zamartwiała się teściowa, dzwoniąc kolejny raz do syna. Wy z Maszą przyjdziecie, prawda? Pytała. Na początku Andrzej z żoną nie zwracali uwagi na to, że teściowa też zaczęła skarżyć się na zdrowie. A potem zaczęli się martwić. Ona ciągle chodziła po szpitalach, wracała do domu późno, bo po pracy była na jakichś zabiegach. To już budziło niepokój. Jednak potem zrozumieli, że jej życiu nic nie zagraża i uznali, że to pewnie naprawdę z powodu zmartwień. Stopniowo doszło do tego, że młodym małżonkom prawie codziennie przychodzi odwiedzać babcię. A żeby teściowa też nie zaniedbała swojego zdrowia, pomogli jej z sanatorium. I tak się utarło. Oni cały czas z babcią, a teściowa to w sanatorium, to u koleżanki na działce. Wychodzę na trzy dni na świeże powietrze, oznajmiała Anastazja Maksymowna i wyjeżdżała na działkę. Uważała, że to dobre dla zdrowia i w jej przypadku najlepsze rozwiązanie.
Teściowa wyglądała świetnie. Te wyjazdy jej wyraźnie służyły. Trudno było uwierzyć, że coś jest nie tak z jej zdrowiem. A synowa, wręcz przeciwnie, chodziła wyczerpana, Masza biegła po pracy do domu, gotowała, a potem biegła do teściowej, żeby tam wszystkich nakarmić. A jeśli Anastazja Maksymowna wyjeżdżała na działkę, to synowa od razu szła do niej do domu i gotowała tam. Czasem musiała nocować, bo babcia czuła się źle. Oczywiście taki tryb życia wyczerpywał młodych, więc Andrzej postanowił porozmawiać z matką. Poprosił ją, żeby więcej czasu spędzała w domu. Przecież już wróciłaś do zdrowia, zauważył syn. Teraz my z Maszą chcielibyśmy odpocząć. I tu matka go zaskoczyła. Wyznała, że od dawna chciała mu coś powiedzieć. Okazało się, że u Anastazji Michajłownej pojawił się jakiś mężczyzna. Nie powiedziała kiedy dokładnie, a dopiero z czasem stało się jasne, dlaczego. A tymczasem opowiadała, że tak, faktycznie czuje się lepiej. I to wszystko przez miłość. Otworzyło się w niej drugie tchnienie, odczuwa lekkość i przypływ sił. Teściowa opowiadała, pomijając chronologię wydarzeń. Według jej słów wychodziło, że najpierw zachorowała jej matka, co nadwyrężyło jej zdrowie. Potem leczyła się, jeździła na świeże powietrze. To nie bardzo pomagało. A potem spotkała swoją miłość. Jej organizm jakby zaczął się odmładzać. Gdy Anastazja Maksymowna o tym mówiła, syn z synową nie zauważyli niektórych niespójności. Próbowali się cieszyć razem z nią. Jednak trudno było to zrobić, bo jej szczęście nie mogło iść w parze z opieką nad matką. Teściowa poprosiła, żeby syn z synową stale się nią opiekowali. Andrzej i Masza byli zaskoczeni. Mają też swoje życie. Dlaczego matka uważa, że mogą poświęcać babci dużo czasu? Dlaczego miłość matki przeszkadza jej w pełnieniu roli dobrej córki? W końcu planują dziecko, a jeśli będą dalej mieszkać na dwa domy, to będzie to trudne. Teściowa tłumaczyła się, opowiadając, że jej ukochany mieszka na przedmieściach. Tam ma pracę i nie może tu wszystko rzucić i przeprowadzić się. Babci też nie może zabrać ze sobą, bo tam ma kawalerkę i sama babcia nie zgodzi się na to. Nie można ciągle wozić chorej osoby tam i z powrotem. Niedawno była już przeprowadzka i kolejny stres byłby dla niej zbyt trudny. Ogólnie rzecz biorąc, Anastazja Maksymowna nie mogła poświęcić swojej miłości dla matki, której i tak już niewiele czasu zostało. Prosiła, żeby zrozumieli jej sytuację i dali jej szansę na szczęście. Przecież całą młodość poświęciła na wychowanie syna po rozwodzie z jego ojcem i przez to nie dopuszczała do siebie już żadnych mężczyzn. Dawaliście sobie radę.
To nie było trudne, przekonywała teściowa. Możecie się tu wprowadzić, będziecie mieszkać, żeby nie chodzić tam i z powrotem, zaproponowała. Młodzi odmawiali, ale ona nalegała. I ostatecznie za to, że będą opiekować się babcią, teściowa obiecała przekazać im swoje mieszkanie, to jest korzystne dla nich. Mieszkanie po prostu spadnie im na głowę. Oczywiście trzeba będzie trochę popracować, ale babcia to aniołek, z nią nie będzie problemu. Syn z synową musieli się zgodzić. Nawet bardziej nie ze względu na mieszkanie, ale dlatego, że teściowa groziła, że odda matkę do domu opieki. Andrzejowi było żal babci, a Masza nie mogła tak postąpić. Lepiej, że ona będzie się opiekować starszą panią, niż będzie ją dręczyć sumienie, że chora osoba, która ma rodzinę, została wysłana na dożycie do państwowej instytucji. Młodzi przeprowadzili się do mieszkania teściowej, a swoje wynajęli. Nie było to dla nich najlepsze rozwiązanie. Musieli przenosić rzeczy. Potem stały one w kartonach, a nie mieli czasu ani ochoty, by się nimi zająć. Teściowa tylko uzyskała ich zgodę, natychmiast zniknęła. Najwyraźniej jej romans tak ją pochłonął, że nie miała nawet czasu, by zainteresować się, jak radzi sobie jej matka. Po pół roku przypomniała sobie o niej i zadzwoniła do syna, by zapytać, jak sprawy idą. Synku, zamierzam przyjechać. Bo wszystko tak rzuciłam, nawet sprawy papierowe nie zostały załatwione, powiedziała. Andrzej zapytał, jakie ma sprawy papierowe i czy to normalne, że zniknęła na pół roku, zapominając o swojej matce. Na to Anastazja Michajłowna odpowiedziała, że ona nikogo nie zapomniała. Sąsiadka jej pisze, przekazując wiadomości, a ona po prostu nie ma czasu. Syn mógłby jej zresztą poinformować, jak im idzie. Syn był zdziwiony. On i Masza pracują i opiekują się leżącą babcią. Dodatkowo wynajmują dwa mieszkania, którymi muszą się zajmować. A matka jeszcze zrzuciła na nich babcine mieszkanie z lokatorami. I tu, i tam pojawiają się jakieś problemy. Z ich mieszkaniem jest jeszcze mniej więcej w porządku. Ale w mieszkaniu babci mieszkają nienormalni ludzie, muszą co miesiąc wydzierać od nich pieniądze. Mogliby ich wyrzucić, ale nie daje się. Mówią, że tu nic nie znaczą, umowę zawierali nie z nimi. Może matce się wydaje, że mają mnóstwo wolnego czasu, ale oni są jak zapracowane konie. Ale teściowa wciąż powtarzała o swojej zajętości. O swoim mężczyźnie, który prowadzi biznes i ona niemal całodobowo mu pomaga. Nie ma ani chwili wolnego. Chciałaby zadzwonić do syna, ale w nocy pada ze zmęczenia. A w dzień nawet nie ma czasu na jedzenie. Taka bojowa kobieta z niej wyszła. Pół roku temu narzekała na zdrowie.
Jeździła po sanatoriach. A teraz pomaga biznesmenowi, ale w jaki sposób i w czym, tego nie sprecyzowała. Cały czas chodziła wokół, także na temat spraw z dokumentami nic nie powiedziała, tylko uniknęła tego tematu. Więcej pytała, jak tam babcia, czy jak przyjedzie, będzie mogła z nią załatwić jakieś sprawy. No to Andrzej powiedział, że babcia już całkiem zwariowała. Dobrze, że leży, bo inaczej nie można byłoby jej zostawić samej, przynajmniej na krótki czas Masza może wyjść z domu. Syn poinformował, że Masza musiała zmienić pracę, przeszła na zdalną, żeby cały dzień być przy babci. Co, naprawdę z głową babci jest tak źle? Zapytała matka ze zdziwieniem. To znaczy, że jest niepoczytalna. No tak, i co to zmienia? Zainteresował się Andrzej. Ach, nic, machnęła ręką matka. No dobrze, zobaczę, kiedy będę mogła przyjechać. Teściowa jednak nie przyjechała. Znowu zniknęła, nie miała czasu ze swoim ukochanym i jego biznesem. Najwyraźniej te wiadomości dostawała od sąsiadki. Matka żyje, no i dobrze, nie wdawała się w szczegóły. A co mogła jej powiedzieć sąsiadka? Wiadomości mogła uzyskiwać od Andrzeja lub Maszy. Poza nimi nikt inny nie widywał babci, chyba że lekarze, bo czasem musieli wzywać pogotowie. Młodym ludziom było ciężko z babcią, ale na początku do zniesienia, a jak w końcu przestała chodzić. Synowa siedziała przy niej całodobowo. Starsza pani miała szczęście, że jej wnuk znalazł taką dobrą żonę. Inna by odmówiła takiego szczęścia, siedzenia z chorą babcią. Ale Masza była dobra i nie krzywdziła jej. A po półtora roku babcia zmarła. Nacierpiała się, ale byli przy niej bliscy. Wtedy to teściowa znów się pojawiła. Nawet nie na pogrzeb przyszła, tylko gdy już wszystko załatwili. Zjawił się trzeciego dnia, ale twierdząc, że wcześniej nie mogła. Serce ją zabolało od tej wiadomości. Ona sama ledwo nie umarła. Dzieci nie zażądały od niej zaświadczenia, chociaż i w jej historię nie wierzyli. A skoro już Anastazja Michajłowna przyjechała, to przy okazji załatwiła swoje sprawy. Poszła do lokatorów, o czymś z nimi porozmawiała, a potem też porozmawiała z dziećmi bardziej szczegółowo. Dopóki tu jestem, wynoście się. Chcę to mieszkanie wynająć, poinformowała. Andrzej i Masza oczywiście nie mieli zamiaru zostać w mieszkaniu teściowej, ale musieli poczekać, aż ich lokatorzy się wyprowadzą. I to, że teściowa ich popędzała, było dla nich nieprzyjemne. Wtedy syn przypomniał jej o jej obietnicy co do mieszkania babci. Reakcja matki wprawiła go w osłupienie.
Jakie mieszkanie? Kim wy jesteście? To moje dziedzictwo, nie będę z niego rezygnować. Ja też potrzebuję pieniędzy. Za pół roku wejdę w posiadanie spadku i będę to mieszkanie sprzedawać. Już powiadomiła lokatorów, oświadczyła. Synowej prawie nie trafiła histeria. Zaczęła opowiadać, ile zrobiła dla babci, a ona tak postępuje nieuczciwie. Ale teściową to nie obchodziło. Ona jest jeszcze młoda, też chce pożyć. Okazuje się, że Anastazja Michajłowna zamierza z tym mężczyzną podróżować. Już mają plany. Jak tylko sprzedadzą mieszkanie, to od razu lecą do ciepłych krajów. Teraz już dzieciom stało się jasne, że z tym facetem ma romans od dawna. Nie pogarszało się jej zdrowie, udawała choroby, sanatorium i działkę, a sama spotykała się z nim. Dlatego dzieci chętniej zgodziły się pomagać z babcią, syn z synową nie zaczęli się z nią kłócić. Z taką bezwstydną osobą nie ma o czym rozmawiać. Zwolnili mieszkanie i wrócili do swojego. Ze świekrą więcej się nie kontaktowali. Andrzej nie miał ochoty, a matka sama nie nawiązywała kontaktu. Anastazja Michajłowna pojawiła się po kilku miesiącach, po tym jak próbowała otworzyć sprawę spadkową u notariusza. Przyszła do syna ze skandalem, ale nie udało jej się z mieszkaniem matki. Okazało się, że babcia już przepisała swoje mieszkanie na wnuka. Pozwę cię do sądu, oświadczyła świekra. Ty sam powiedziałeś, że babcia nie była przy zdrowych zmysłach. Była nieprzytomna. Więc darowizna jest nielegalna. Kto wie, co ja wtedy powiedziałem, spokojnie odpowiedział syn. Przecież nie przyjechałaś, żeby się o tym przekonać. A lekarze przyszli i wystawili zaświadczenie, że w momencie dokonywania tej transakcji babcia była w pełni władz umysłowych. Świekra odeszła z niczym. Była wściekła i przeklinała synową z synem. Wpisała ich na czarną listę i oświadczyła, że nie ma już syna. Jakby przez ostatnie dwa lata go nie było. Sama z nim nie rozmawiała. Teraz obrażała się, że rzekomo ją oszukał. Andrzej zrobił to na radę żony. Masza była już gotowa na to, że świekra wycofa się ze swoich słów, powiedziała, że dopóki babcia żyje, należałoby coś z tym zrobić. Wydaje się, że świekra po pół roku poczuła, że za jej plecami coś się knuje i chciała przyjechać, żeby matka przepisała na nią swoje mieszkanie, dopóki jeszcze żyje. Ale dowiedziawszy się, że babci odbiło, uznała, że nie ma takiej potrzeby. Później po prostu wejdzie w spadek. Świekra chciała wszystkich oszukać, ale oszukała samą siebie. Zresztą pozostała przy swoim mieszkaniu. Mówią jednak, że ten mężczyzna ją porzucił. Najwyraźniej nie spodobało mu się, że plany podróży zostały odwołane. Dziękuję, że wysłuchaliście tej historii do końca. Proszę Was o wsparcie kanału kliknięciem lubię to. Dla mnie to bardzo ważne. Do następnego spotkania.